No maj już blisko, wszystko się maj. U nas w końcu wystrzeliła na Warmii trochę wiosna. I wiosna przynosi też ze sobą różne dźwięki, różne myśli, różne zapachy, więc jakby organoleptycznie dzieje się na bogato. Tak bogato jak w dzisiejszej liturgii słowa. Od pierwszego czytania <laughs> poprzez Ewangelię w trakcie drugiego jest parę smaków do ugryzienia. No więc jak zaczęło nam kwitnąć słowo, to spróbujmy zebrać trochę takiego pyłku, tego nektaru, żeby się troszeczkę tym pożywić, żeby nam starczyło. Po co się karmić słowem, po co karmić się ciałem? No po to, żebyśmy mieli siłę kochać innych, nie pomijając też siebie. Zatem do dzieła. Pierwsze czytanie to dzisiaj taki strzał dla mnie osobiście bardzo taki bliski, ponieważ pojawia się na horyzoncie facet, który jest śmiercionośnym ogniwem dla wszystkich, którzy wierzyli w Jezusa Chrystusa. I teraz, kiedy dowiadują się, że ponoć ma taki w sobie ogień Ewangelii i głosi z taką mocą tego, którego prześladował i dla tych, których prześladował, to nikt nie chce dać wiary w to, że facet się zmienił. Mowa oczywiście o świętym Pawle, tylko się go wszyscy boją i unikają. Wyobraź sobie, że w twoim najbliższym sąsiedztwie, w miejscowości, gdzie jesteś, jest jakaś osoba albo jakieś osoby, które są właśnie znane z tego, że w czambuł cięły kościół, czy generalnie wszystkie torpedy, które są możliwe, żeby innych ludzi pokrzywdzić, no to właśnie oni, to właśnie ta osoba. I teraz się okazuje, że ta osoba zaczyna głosić tak Ewangelię swoim życiem, nawet nie gadając, że jest to nie do przyjęcia. Tutaj, z tego pułapu, z mentalności, jest to nie do przyjęcia, że ta osoba się zmieniła. Mnie pierwsze czytanie, gdzie Barnaba przygarnia w końcu tego Szawła, zwanego już potem Pawłem, i w końcu go wysyłają do Tarsu, żeby go Grecy nie zabili. Ale to on go wprowadza do Jerozolimy i przedstawia go uczniom. Także to jest ten, który prześladował, który wywalił z siodła i spadł. Nie wiem, co dla ciebie, czy miałeś w ogóle taki moment w swoim życiu, że cię wywaliło z siodła. Że cię tak Pan Bóg dopuścił, żeby cię wywróciło przez jakieś doświadczenie swojego życia, żebyś upadł, czy upadł nie wiem na co i żeby się pojawiło nawrócenie twojego serca. Co by się to musiało wydarzyć? Czy coś się wydarzyło, jeżeli tak masz? Jeżeli chcesz, no to się podziel tym, nie tylko w komentarzu na dole, tak dla budowania reszty i wspólnoty, Ale czy masz takie wydarzenie, że cię wysadziło z siodła? To jest też tak, że w rodzinie, w relacjach może tak być, że są tak zwane czarne owce albo tłuste barany, czarne też, na które przy okazji najbardziej bagatelnego spotkania rodzinnego warto powiesić wszystkie kalumnie, wylać wszystkie żygowiny swoich tam właśnie plotek i domniemań, jakichś tam reminiscencji. To pierwsze czytanie dzisiaj tak zamknijmy w tym temacie. W drugim czytaniu jest takie słowo, oprócz tego, że miłujcie bardziej prawdą i sercem niż językiem i mową, no to tak sobie zrobić też mały taki rachunek sumienia, gdzie nam język lata jak łopata, jak to kiedyś się w przedszkolu przezywano. Język lata jak łopata, na łopacie, suche gacie, czy jak to tam było. Jak znacie jeszcze ciekawsze wierszyki, to też poproszę. Natomiast chodzi o to, że tam głębiej jest jeszcze takie sformułowanie, które dzisiaj Jan Apostoł wytacza w tym drugim liście. Czy serce ci coś wyrzuca, czy serce ci nic nie wyrzuca? Bo jeżeli ci serce wyrzuca, to Pan Bóg jest mocniejszy od twojego serca i wszystko zna. Tak jest to mniej więcej sformułowane. Każdy z nas dostał taką aplikację w chwili urodzenia, która się nazywa sumienie. I nieużywana aplikacja, oczywiście bez aktualizacji, ona po prostu niczemu nie służy. Jest jak skruszała w rękach plastelina, z której tak naprawdę nie idzie nic ulepić. I wrażliwość tego sumienia jest w zasadzie żadna. Możemy sobie tak mówić, nie? Potem przy spowiedzi czy przygotowując się, nikogo nie zabiłem, nikogo nie ukradłem, więc oczka, sita robią się coraz większe i przepuszczamy przez to naprawdę niezły syf, nie zauważając, że nas to w ogóle nie drażni. Dlatego, że w ogóle poczucie grzechu nam bardzo spada i wyparowuje. To nie są jakieś słupki statystyczne, ale generalnie tak jest, że jakichś kolejek nie wiadomo jakich do spowiedzi nie ma, dlatego że ludzie się nie uczą spowiedzi. My ich nie uczymy spowiadania się, bo tego też się trzeba nauczyć, ale przede wszystkim no nie da się zostać chirurgiem, który nie praktykuje, nie operuje. No więc tak samo nie da się zoperować serca, które się co chwilę rani, bo my się kaleczymy. Powszednie grzechy to są skaleczenia, grzechy ciężkie to są rany i my z tym chodzimy. Jakoś to tam się paprzy, jakoś tam sobie to zaplatamy, a tak naprawdę warto sobie zobaczyć z tego ostatniego jakiegoś czasu. Nie wiem, jakie to będzie kryterium czasowe dla ciebie, ale czy serce ci coś nie wyrzuca? I owszem, mamy tego, który się za nami wstawia, Jezusa Chrystusa, tak? Ale jeżeli serce ci nie wyrzuca, to nie jest dobrze, bo jakieś czujniki nie grają, tak? Jeżeli ktoś ma samochód i ma czujniki, się przyzwyczaił do jazdy z czujnikami, no to jak cofa do tyłu, to czeka na te pip, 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 pip. Jak się wyciszy, no to już wie, że już jest metr, zostało pół metra maks, nie? A jak jedziesz na czuja, no niektórzy tam uwielbiają jeździć bez czujników i nagle chlas, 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 chlas i betonowy kołeczek, pyk. No i witamy, nowy zderzaku i lakierniku i tak dalej. No i forinty lecą.
Jeżdżenie bez czujników w życiu kosztuje czasami srogo. W końcu Ewangelia. Dzisiaj mój przyjaciel podzielił się ze mną takim echem słowa, tak to nazwijmy, czyli po przeczytaniu Ewangelii stwierdził krótko, że jest to Ewangelia elektryczna. Dzisiaj jest trochę o elektryku, bo na tej zasadzie jak odcinasz urządzenie od zasilania, no to padło, zdycha i albo możesz je naprawiać, szukając, czy to właśnie brak zasilania, czy dlaczego to zasilanie nie wchodzi, albo jeżeli uważasz, że się tego nie da naprawić, tak jak teraz większość jednorazówek i w relacjach, i w używaniu różnych przedmiotów, no to bach, dzwon i do wyrzucenia gdzieś tam na śmietnik, tak? Kiedyś, jak to mówią, się naprawiało, a nie wyrzucało od razu. Dzisiaj się nie naprawia za mocno relacji, się od razu je wyrzuca, związki, małżeństwa i tak dalej. Natomiast zmierzam do tego, że rzeczywiście coś w tym jest. Bo Jezus dzisiaj mówi o takim wszczepianiu, żeby być wszczepionym, czyli nie zawsze przeszczep się też przyjmuje, no bo musi zagrać jedno z drugim, tak? I sadzonka musi być dobra i przygotowane miejsce musi być też dobrze tego kontaktu, dobrze zafoliowane, zabandażowane, muszą być tam sterylne warunki, żeby bez żadnego zagrzybienia się to połączyło. I teraz jak to niektórzy mówią, no gruszki na wierzby nie posadzisz, no niektórzy szczepią tam gruszkę na różnych innych sytuacjach i mają różne eksperymenty. Natomiast chodzi dzisiaj dla mnie przynajmniej o dwie części. Jak się pielęgnuje, jak ogrodnik, a jesteśmy w ogrodzie, pielęgnuje winogrono, my tam mamy trochę dalej, gdzieś tam jest taki łuk, gdzieś tam zrobiony, to tam ostatnio wycinałem. Zresztą mój dom, w którym mieszkam, taki ceglany warmiński, był cały na początku, jak przyjechaliśmy 3 lata temu, pokryty winogronem. Trzeba je było po prostu zedrzeć, bo to był jeden wielki chwast. Ale przecinanie to jest coś, co jest niezbędne, że trzeba przyciąć w odpowiednim miejscu i momencie, bo to można skaleczyć albo można po prostu, że tak powiem, wykrwawić cały potencjał tego winogrona. I teraz Bóg nas przycina. My czasami kogoś przytniemy, czyli ciętą ripostą w odpowiednim momencie tak kogoś chlaśniemy, że aż ktoś zbystrzeje, a czasami może się nawet i załamać. Gorzej jak ktoś nas przytnie, słowem prawdy, że sobie nadmuchamy balonik na swój temat, a ktoś przyjdzie z takim małym ukłuciem prawdy, z faktem i pach, nie? I ten przepiękny, świetlany balonik, który nam zasłaniał horyzont jakby patrzenia na siebie, no to pach, poszedł do piachu. Jest jeszcze drugi moment, że to, co jest uschnięte, oczywiście to obcina, czyli trzeba zobaczyć sobie, co jest w nas konieczne w twoim życiu, co masz teraz konieczne, że uschło i trzeba to odciąć. My czasami reanimujemy trupa. Jesteśmy w jakiejś relacji, w małżeństwie w różnych konfiguracjach, w relacjach rodzicielskich i tak dalej, pracowniczych i wszystkie te denominacje, jakby po słowa relacje, proszę sobie teraz położyć i zobaczyć, gdzie tam jest jakaś przestrzeń, która nie owocuje już od dawna, od jakiegoś dłuższego czasu, nie tylko jeden sezon. Trzeba to po prostu uciąć.
Jak się wpuszcza tam, gdzie Jezus się wychowywał, winogrono, to ona ma taki pień grubości uda na metr wysokie i od tego takie wąsy się tylko na drutach 2, max 3 prowadzi. I jak one sobie już tak falują ponad metr, to wtedy ogrodnik je przycina w tym czubku wzrostu, w tym wierzchołku wzrostu, po to, żeby zatrzymać energię, tą witalność, te soki, żeby nie poszły w pęd, a żeby poszły w kiść. I tych kiści nie jest wiele, tak jak to u nas na różnych tam płotach, gdzie puścimy sobie to winogrono czy na pergolach, ale żeby poszło w kiść owocu. Ona jest duża, mięsista, ale jakość tego soku potem do wina no jest nieporównywalna. Więc w co tak ciśniesz w swoim życiu, w jakie miejsca, w jakie pędy idzie cała ta twoja energia i czasami nie ma w ogóle owocu, a ten owoc czasami jak jest taki po prostu aż cierpki, aż takim octem trąci, tak? Że nie możesz się z tego ucieszyć. To trzeba przyciąć i w odpowiednim momencie to jest takie chirurgiczne i trudne pożegnanie się z tym, że to tak sobie fajnie hulało. Ale wycieńcza cię to. To już od dawna. Trzeba zrobić zabieg ogrodniczy. Jak nie dajesz rady, to proś ogrodniczkę, Maryję Wspomożycielkę Wiernych, żeby ci w tym pomogła. Niech cię błogosławi, strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, Duch Święty. Amen. Przez dzieło stworzenia poznaje się Stwórcę. Życzę ci jakichś przepięknych spacerów wśród przezacnie budzącej się przyrody. Pozdrawiam.